W tym odcinku pokażę Wam, w jaki sposób określam zasięgi ceny, czyli dokąd może cena dojść. Niektórzy uważają, że jest to wróżenie z fusów, <laughs> inni, że wróżenie ze szklanej kuli, ale generalnie w przynajmniej 51% można określić, dokąd cena dojdzie. Oczywiście w jakimś krótszym zakresie czasu, godzinowym, kilkugodzinowym i tak dalej. Głównym wskaźnikiem jest zniesienie Fibonacciego. Już Wam pokazuję, jak to zastosować. Jeżeli chcecie dokładnie wiedzieć, co to jest, to musicie sobie sami doczytać. Tutaj Wam tego nie będę tłumaczył, bo nie. <laughs> Więc tak, tutaj po lewej stronie macie zestaw takich różnych ikon, różne, nie wiem jak to nazwać, instrumenty, przyrządy i tym podobne różne, różne rzeczy. Tutaj na tej ikonce naciskamy sobie strzałeczkę, mamy listę, szukamy zniesienie Fibonacciego, klik, naciskamy i teraz tak, tutaj mieliśmy wzrost, czyli robimy mierzenie Fibonacciego od samego dołu, pyk i lecimy do góry, do górnej wartości ceny, tam gdzie cena doszła, tak? Pyk i mamy zakres. I wygląda tak, zniesienie Fibonacciego do 0,78 od ceny do 0,61, 0,5, 0,38, 0,23 i do 0. I teraz zobaczcie, tak zwane czary mary, ceny nie da się przewidzieć, ale bywa to różnie, tak? Zaczęliśmy spadać. Cena spadała, spadała, spadała. Gładko nam przebiła 0,78 zniesienia Fibonacciego, czyli lecimy dalej. I co się stało? Cena nam zaczęła się odbijać powoli od 0,5 Fibonacciego. I w tym kanale już się tłukła. Bach, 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 bach. Kolejny spadek, dzisiejszy bodajże z rana, tak? Cena spadła, zaczęła spadać i my się zastanawiamy wtedy, dokąd ona może dolecieć, tak? I tu właśnie pomaga nam Fibonacci.
Zeszła do 0,38. Oczywiście nie bierzmy tego, tak, zupełnie co <clears throat> do dolara, tak? To jest jakaś tam strefa, niewielka, bo niewielka, ale jest. I teraz po tym wzroście, który teraz był godzinkę temu, niecałą, dopiero co, zobaczcie, co się stało. Cena przeleciała przez 0,5 Fibonacciego i napotkała mocny opór na 0,61. To jest najważniejszy punkt zniesienia Fibonacciego. I teraz według mnie cena będzie się tłukła między 0,61 a 0,5. Zobaczymy, czas to pokaże, historia to oceni, tak? Także jest to <clears throat> główny dla mnie wyznacznik zakresu ceny, gdzie co może dojść, tak? W ten sposób to określam. To jest na krótkim wzniesieniu, tak? Na wzniesieniu, no nie wzniesieniu, na wybiciu ceny, tak? Skoro cena już tutaj doleciała i zaczęła spadać, to możemy łatwo sobie wyznaczyć, dokąd ona może zejść, tak? Jeżeli popatrzymy to w dłuższym okresie czasu, na przykład, zaraz ja to zamknę, wyłączę, żeby nam nie mieszało. Troszeczkę zmniejszę. Pamiętacie, tutaj przez dłuższy okres czasu, przez listopad mieliśmy trend boczny, bardzo równy, z niedużymi wahaniami, tak, w granicach tam, gdzie co wszyscy myśleli i twierdzili, że kopalnie mają 6000 kosztów kopania, także na pewno nie spadnie. No spadło, tak? No i zobaczmy. Przykładamy do tego Fibonacciego od momentu spadku do dołu. Jedziemy, jedziemy, żeby cały zakres złapać. I tak to wygląda. <clears throat> I tak to wygląda w tej chwili. I tutaj jest sytuacja podobna. Zobaczcie. Na tych poziomach zniesienia Fibonacciego cena bardzo często reaguje. Odbija, wraca, odbija, spada, znowu trafia na opór, znowu się tłucze, spada.
Wyleciała do góry. Tutaj już nie doszła, zabrakło siły. I znowu tutaj się tłukł tym poziomem, miała go jako opór. W tej chwili dalej stanowi ten opór, tak? Dalej tutaj mniej więcej stanowi ten linię oporu dla wyjścia ceny do góry. Żeby to dobrze zobrazować, możemy w tej chwili zostawić to duże zniesienie. Zmienimy tylko kolor na inny, żeby się nie myliło. Tutaj zmieniamy kolor, użyj jednego koloru, naciskamy na kwadracik z kolorem. Zrobimy powiedzmy na <clears throat> ciemnopomarańczowy. OK. Mamy w tej chwili na ciemnopomarańczowo. I do ostatniego wzrostu w tej chwili, no tutaj troszkę niedokładnie jest, poprawię od razu. OK. Do tego wzrostu przykładamy znowu Fibonacciego. Tylko teraz od dołu do góry, tak? Bo mierzymy wzrost, czyli stąd dotąd, tak? Zmienimy kolor na żółty, tak jak było. OK. I co teraz widzimy? Tutaj mamy ten główny opór na 0,78 ze spadków Fibonacciego. Tutaj mamy ze wzrostu, czyli jest bardzo prawdopodobne, że w tej chwili, zresztą widzimy tutaj nawet, że ta cena, no tutaj nam literki zasłaniają, cyferki zasłaniają. A spróbuję to troszkę przesunąć, żeby było to lepiej widać. No, zaraz mi się to rozja pewnie. No nieważne, wiecie, o co chodzi w każdym razie, tak? Wiecie, o co tu będzie chodziło. O, w ten sposób powstała nam tutaj taka strefa, tak? I widzimy, że faktycznie nawet to wybicie ostatnie doszło do tego miejsca.
Co jest istotne w obserwowaniu tego wszystkiego? Jeżeli gładko cena przeleci szybko przez ten poziom, to wtedy no nie będzie to opór, tak? Nie będzie to opór. Musimy wtedy patrzeć na kolejny i tyle. Także nie wiem, niektórzy próbują wróżyć z fusów, inni ze szklanej kuli. Ja stosuję Fibonacciego. Także tak to wygląda. O, czas mi się znowu niestety kończy, ponieważ mogę tu tylko po 10 minut nagrywać. Zaraz Wam pokażę jeszcze sposób przenoszenia ceny i linię trendów. Hej!